Mamy najnowszy sondaż poparcia dla kandydatów startujących w tegorocznych wyborach prezydenckich. Sondaż, którego użył premier Donald Tusk do ataku na Jarosława Kaczyńskiego. Czy to jest słuszny i dobry atak? O tym za chwilę będziemy rozmawiać. Ja z góry powiem, że bardzo mocno krytycznie podchodzę do tego wpisu Donalda Tuska, bo jest cyniczny, kłamliwy, nieodpowiedni, retorycznie skierowany na to, żeby dalej ośmieszać Jarosława Kaczyńskiego. Tak krótko wam teraz zapowiem to w tej zapowiedzi. Natomiast sam Donald Tusk przy okazji publikacji tej grafiki oskarżany jest o kradzież. Kradzież jeszcze taką nieodpowiednią, bo to jeszcze tam se coś pościnał, pozamazywał, a i nieładnie, panie premierze Tusk. Ale najważniejszy jest sam sondaż. Ja uważam, że coś w tym sondażu jest nierealnego, coś niedobrego, coś, w co nie chcę do końca uwierzyć i o tym wam powiem w tym materiale. Zostańcie proszę do samego końca, jeżeli możecie, to dajcie tylko proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz i dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie właśnie z konserwatywnym sercem komentujemy politykę, a jeżeli nie z tego powodu, to daj proszę suba na złość Tuskowi. Przyjmujemy suby na złość Tuskowi, tak jak działacze Koalicji Obywatelskiej przyjmują spółki, w, stanowiska w spółkach Skarbu Państwa, moi drodzy. Jedziemy do badania pracowni United Survey przeprowadzonego dla portalu Wirtualna Polska. I co z tego badania wynika? Moi drodzy, na prowadzeniu według tego badania jest Rafał Trzaskowski, trzydzieści osiem przecinek trzy procent głosów plus pięć przecinek jeden. I to jest, to budzi, powiem szczerze, moje wielkie zastanowienie. Gdzie temu Trzaskowskiego i na, Trzaskowskiemu i na bazie czego urosło to pięć procent? Trudno jest mi to powiedzieć. Jak dla mnie to Rafał Trzaskowski wręcz zanotował bardzo słaby tydzień, tydzień, który powoduje, że ja powiedziałbym, że traci. Zresztą w ubiegłym tygodniu, gdy omawiałem sondaże polityczne, sondaże dla kandydatów przeprowadzone przez inne instytuty, inne pracownie, tam Trzaskowskiemu spadało. Skąd nagle pięć procent do przodu, że niemal ma czterdzieści procent poparcia? Nie wiem, nie mam pojęcia. I w tym samym badaniu Karol Nawrocki spada jego poparcie do dwudziestu przecinek jeden procent, spada to poparcie o pięć przecinek dwa punkty procentowe. Dlaczego? Co się takiego wydarzyło? Co się takiego stało? Co takiego się wydarzyło, że to jest tąpnięcie, to jest poważne tąpnięcie. Bardzo mnie ciekawi, jakie były pytania zadawane ankietowanym w kontekście tego badania. Nieco tutaj wzrosło poparcie dla Sławomira Mentzena, osiemnaście przecinek osiem i już służy to badanie do tego, żeby powiedzieć, och, dla Nawrockiego jest bardzo źle, Mentzen go goni, Mentzen go goni. Yy, rośnie Szymon Hołownia o dwa przecinek jeden procent w tym sondażu, siedem przecinek jeden punktu procentowego. Magdalena Biejat spada dwa przecinek siedem, Zandberg nieco tylko rośnie, ma jeden przecinek osiem, Krzysztof Stanowski jeden przecinek sześć i Grzegorz Braun jeden przecinek jeden i w to nie wierzę najbardziej, moi drodzy.
W to, w to, że Grzegorz Braun mógłby w wyborach prezydenckich uzyskać wynik na poziomie jeden przecinek jeden procent. Dla mnie jest to nierealne. Widzę to nawet po waszych komentarzach, widzę to po ankiecie, która została przeprowadzona na kanale Analiza Polityczna. Grzegorz Braun dużo więcej głosów zdobywa, duże, większe poparcie jest w stanie zgromadzić. Ja uważam, że Grzegorz Braun jest w stanie w popar- z poparciem rywalizować z Szymonem Hołownią, jest w stanie przeskoczyć marszałka Sejmu Szymona Hołownię. Ale dobrze, pracownia przeprowadziła ten sondaż, przeprowadziła to badanie i szybko to badanie zostało wykorzystane przez premiera Donalda Tuska, bo zamieścił Tusk grafikę tego sondażu i taki podpis. Genialna strategia prezesa zaczyna przynosić namacalne korzyści. I oczywiście tutaj Tuskowi chodzi o to starcie Jarosława Kaczyńskiego z Romanem Giertychem, do którego doszło w ubiegłym tygodniu w Sejmie. No i siedzę i się tak zastanawiam, czy naprawdę, naprawdę to wywołało tak wielkie zamieszanie i tak wielkie zainteresowanie i tak negatywne emocje wokół Kaczyńskiego, że Trzaskowskiemu rośnie o pięć procent, a Nawrockiemu spada o pięć procent? Naprawdę nie chce mi się w to wierzyć. Wręcz bym powiedział, że ta polaryzacja, która się wyrodziła z tego starcia Kaczyńskiego z Giertychem, jest korzystniejsza dla Jarosława Kaczyńskiego. Ja wiem, ja sobie zdaję sprawę, że są komentatorzy, którzy mówią, że tutaj Kaczyński źle postąpił, jest krytykowany, że odchodzi od zmysłów. Między innymi takie słowa sformułował pan profesor Antoni Dudek. Nie zgadzam się z nimi, że tutaj Kaczyński wypadł źle. Nie, absolutnie nie. Jak dla mnie to Kaczyński wypadł dobrze, a Giertych kolejny raz wypadł na harcownika. To, co później zrobili politycy PiSu, to jest dla mnie, akurat jestem wobec tego zachowania tych okrzyków w Sejmie krytyczny, bo to daje pożywkę Romanowi Giertychowi, który rośnie w oczach tego najtwardszego elektoratu Koalicji Obywatelskiej. Natomiast samo starcie Kaczyński-Giertych i ta dogrywka, gdzie na korytarzu się rozgrywała sejmowym, dla mnie tu Kaczyński wypadł lepiej i prowadzi na taką pozytywną polaryzację to dla PiSu, która właśnie powinna wzmacniać Karola Nawrockiego, a dzieje się tutaj według tego badania coś odwrotnego, więc nie podzielam zdania Donalda Tuska. Ale zobaczcie, co tu się jeszcze wydarzyło, no bo szef portalu Wirtualna Polska, Paweł Kapusta, udostępnił w mediach społecznościowych wpis Tuska i napisał tak. Pomijam fakt samego sondażu dla Wirtualnej Polski, ale wczoraj tę grafikę robił nasz grafik, a pan premier odciął z niej źródło i opublikował jako swoją. Jak dla mnie nieładnie wobec grafika. Moi drodzy, to jest taki psztyczek, tak, żeby nie powiedzieć wprost, panie premierze, ukradł pan grafikę, ściął pan nasze loga, ściął pan nasze symbole. No bo moi drodzy, no powiedzmy sobie coś, jeżeli Wirtualna Polska zamówiła jakiś sondaż, jakieś badanie danej pracowni, to wypada tę grafikę Wirtualnej Polski przedstawić albo przynajmniej powiedzieć, kto jest autorem i na czyje zlecenie powstał ten sondaż, bo ktoś za to zapłacił i ma prawo do tego, żeby żeby, i nawet powinien, jest obowiązek, żeby informować o tym, kto to zrobił, ale Tusk jakby to było jego. No cóż, no Donald Tusk tak teraz rządzi, jakby ta Polska była jego, jakby do niego należała, jakby on był po prostu jednym największym sumieniem narodu, więc może i sobie myśli, że grafiki sobie może podbierać. Drobne, ale symboliczne. No powiedzcie sami. Dajcie znać przy okazji w komentarzach, na kogo e, chcecie zagłosować w tych wyborach prezydenckich. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, czy wierzycie w tego typu badania, albo czy wierzycie w to konkretne badanie, bo ja powtórzę, dla mnie to badanie nie do końca jest wiarygodne, ale musiałbym do, do, poznać metodologię tego wszystkiego. A jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której sobie tak myślę. Może to jednak chodzi o to, żeby demobilizować ten elektorat prawicy. Na to będzie grał Tusk. Na to będzie grał Tusk, żeby pokazywać ludziom, że zobaczcie, ten Kaczyński to jest wariat, który może doprowadzić do tragedii. On na to gra. Oni będą grać na to, żeby z polityków PiSu robić ludzi nieobliczalnych, choć sami rządzą w taki sposób, że Polakom żyje się coraz gorzej. Nie dajcie się, moi drodzy, na to nabrać, bo Prawo i Sprawiedliwość ma swoją strategię dla Karola Nawrockiego, którą bardzo sprytnie realizuje, bardzo konsekwentnie, bardzo pracowicie. Podobnie działa Sławomir Mentzen. Podobnie działają inni kandydaci po prawej stronie. Bardzo ciężko pracują i będę to powtarzał. Oni się boją mobilizacji i siły prawej strony między pierwszą a drugą turą wyborów prezydenckich i nie wolno dać się tutaj zdemobilizować. A tu Tusk ewidentnie gra na demobilizację.